<laughs> Jeszcze nie miałem, poza tym nerfem niestandardowym, to jeszcze nie miałem żadnej wygranej niestety. Wersja 0.5.1 to jest jakaś jeszcze, nie wiem, niedopracowana przed wypuszczeniem. Nie no, ta gra, wczoraj mi widzowie pisali, że grają w to od roku, 10 miesięcy, więc nie może to być nowa gra. No ciekawe, co tym razem nam się trafi. Właśnie, ciekawe, czy te mapy, na przykład ta zjeżdżalnia wodna może się trafić przy 16. A, dobra, to jest to ze Squid Game, że są te, które są złe. Dobra, ja niestety mam jakieś lagi, więc to jest niedobre. O nie, przejdziemy? Przeszliśmy. Dobra, czy Ksuyo też przeszedł? Czy Ksuyo też przeszedł? Musimy zobaczyć. Ale mnie ping złapał. Dobra, tu jest Ksuyo. Ksuyo nie przeszedł. O nie. Nie smutno będzie bez ciebie. O nie, nienawidzę tego. Nienawidzę tej mapy. Zawsze tutaj spadam. Jeszcze akurat z pingiem to już w ogóle. Wyraźmy nasz smutek. Dobra, to lepiej z tej strony ominąć. Uda nam się? Uda nam się. Dobra. Tu tak ominiemy. Tu niestety trzeba tak przeskoczyć, to już wiem. I teraz, dobra. Mamy to. Dobra, biegnijmy tędy. Udało nam się. <laughs> Udało nam się. Jeciu, ten coś przeskoczył. Jak ten kropelka to zrobił? Dobra, jesteśmy w finale. Już tyle razy byłem w finale, że czas w końcu zdobyć pierwsze miejsce. Oj, ta mapka. Lubię na finały właśnie to z bombami i tak dalej.
O nie. O nie, kiepski początek. <gasps> Nadgonimy. Oj, prawie. <laughs> Utknąłem na krawędzi. No, raczej będę ostatni. A nie, jeszcze ktoś tam jest. Dobra, walczymy do końca. Mimo że nie wygląda to zbyt dobrze, to o, właśnie w taki sposób przeskakując może nam się uda. No, tu kogoś lasery sparaliżowały. Dużo nadgoniliśmy. Więc wierzę, że jeszcze jest szansa. Nie. No nic, no nic, ale... O, pan Żelek. Żelek kapibara? Hipopotam? Nie można połączyć z serwerem. O, mamy Grzesia. O nie. Sujo, trzymam się ciebie. Nie lubię <laughs> też tej mapy. Dobra, Ksujo jest obok nas. Więc... Oj. Udało nam się uniknąć. O! Udało nam się tędy wbiec. Jest dobrze. Druga runda tych kul. <laughs> Jesteśmy pierwsi. Udało się! <laughs> Gdzie jest Ksuyo? O, dobra, udam... Nie, no... Jak blisko. Ajajajaj. Ajajajaj, niedobrze. Trzymajmy się tutaj jak najbliżej przodu. Starajmy się przeskakiwać na pobliskie.
Tak. Jakbym wytrzymał sekundę. Ajajajaj. Dobra, wychodzimy. Nie ma Ksujo, to nie opłaca się tego oglądać. Uuu, coś nowego. Dobra. Raz to graliśmy i to nas po prostu... Te piłki od rugby to po prostu nas tutaj urządziły nieźle. Dobra, teraz dostajemy od młota. Dobra, to tak nie bolało na szczęście. To bolało już. Oj, dużo przeszło. Dobra, jesteśmy. Mam nadzieję, że uda nam się dość łaskawie przez to przejść. Oj, nie wiem, sporo tu biegnie. Dobra, udało się. Gdzie nasz Ksujo? Przebiegł, przebiegł, <laughs> pięknie. Jak ci się grało w tę mapkę? Pewnie napiszesz Ez. <laughs> O nie! Tego nie znam. A jakby pójść stroną piłek? Czy to będzie prostsze? Chyba było prostsze. Tutaj tak środkiem ładnie. Dobra, mamy to. Pierwsi! <laughs> Udało nam się. Ksujo! Ksujo, jesteś drugi, jak pięknie! Jesteśmy w finale znowu. Jakbyś tu powiedział Ez.
S. <laughs> Spodziewane, spodziewane. Dobra. Nie wiem, tutaj już raczej skład finałowy jest. Najważniejsze, że przeszliśmy razem z Ksuyo. Hot Wheels. O. Cześć, Ksuyo. Dobra, weźmiemy sobie żółty. Dobra, mamy przyspieszenie. O nie. Mamy przyspieszenie. Tu ma zęba krzywego. <gasps> Pierwszy raz wygrałem! <laughs> Pierwszy raz wygrałem w tę gierkę. Jejciu, mam koronę. Co daje ta korona? Co daje ta korona? Nie wiem.